Dobrze, nadchodzi ten dzień. Charlie przyjeżdża na tatuaż. Przygotowujemy stanowisko. Dzwoni. Naciśnij klamkę!
Dzień dobry.
Zobaczymy. Kawkę?
A bardzo proszę.
Kurwa. Nie byłeś?
Nigdy nie byłem.
Nigdy nie byłeś?
Nigdy nie byłem.
No dobra, rozumiem. Czas zrobić kofeinkę.
A po drodze trochę jestem podstrzelony.
A to jest kto? Pan Marcin. Trochę przyświetlony. Raz, że to mój bliźniak, niektórzy tak twierdzą, niektórzy twierdzą inaczej. A dwa, że Marcin Prokop zarobił gruby hajs na giełdzie, mordo.
Mogę być twoją Dorotą Wellman.
Nie.
Znajdujemy się w studiu Gruba Igła w Krakowie, które prowadzę. Zapraszam Was serdecznie, jeżeli tak jak Czarek, autor takich hitów jak... oraz takich hitów jak... A tu będę wklejał, mordo.
Za tobą pójdę w ciemno.
Ja tutaj wezmę twoje urywki twoich teledysków.
Dobre.
Twoje oczy znowu płoną. Wciskam do dechy gaz, to na pewno nas nie dogonią.
Mam dwa twoje ulubione kawałki, a dzisiaj dużo twoich numerów leciało. A usta chcesz takie?
Właśnie zastanawiałem się, co w nich chciałbym umieścić
Chuja! <laughs> Mokry sen każdego 15-latka.
i kurwa...
Opóźnione pancze, kurwa. Będzie ok, jak będzie kill, czy będzie...
No co to znaczy kill, kurwa, no zabij, ale takie...
Zabij usta. Okej, czy nie? Ej, co się w ogóle stało z takimi numerami jak Oczy płoną i Ja tobą pójdę w ciemno? To nie było na żadnej płycie, nie?
Oczy płoną singiel, a Za tobą pójdę w ciemno to jest Nvidia z Arne i z Rambusem.
A i ty tam solo śpiewasz.
No bo każdy miał solowy numer i każdy miał i były, no.
Okej, bo szukałem jak Don't Kill. A jakbyśmy zrobili Don't na górne, a Kill na...
No, to ja o tym myślałem.
A, dobrze.
Że nie, że jedno na dolnej na przykład jebać.
Dobrze. Dobrze.
No najlepiej poszedł jest ten grzech. To w ogóle, kurwa, przeszło najśmielsze oczekiwania.
A, dobra. Ale to wspólny wasz. Ile tam było milionów?
Wspólny, no. No myślę, że około dwójki na YouTubie.
Ale to więcej macie na tym chyba. Na Spotify macie więcej.
A na Spodku też jest grubo, no.
Tam jest bardzo, widziałem, dobrze. Chociaż i tak uważam, że kurwa, już mamy tyle numerów napranych, dopierdolonych. Ej, mogłoby być tak?
Nie wiem.
Kurde, ej, sztosik jest.
Podoba mi się chyba.
Też mi się podoba się.
Babciu, łazienka jest zamknięta.
Dobra, idę sobie wydrukuję.
Chilluj, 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 chilluj ze mną.
Ale to jest pojebane w ogóle tatuowanie, że ty kurwa wbijasz komuś coś pod skórę i ty musisz być tak kurwa pewny swoich umiejętności, że ty tego nie spierdolisz.
Czuję się kurwa jak Eminem, kiedy wchodzi do studia.
Chociaż to też wcale nie jest tak, że nie zdarzają się jakieś takie wzory, że kurwa robi mi się trochę cieplej, nie? Jak siadam. Czasem jest jakiś taki cover, że wiesz, że ja mam takie ja pierdolę, nie? Przecież to się nie uda, kurwa. A później jednak się okazuje, że spoko, nie? I że No nie ma.
Ty kurwa kabla nie ma. Ale jaja.
Zajebiste to jest. No ale tak myślę, że fajnie się też to rapowo rozbujało, bo ty już trochę odszedłeś od takiego stricte, mam wrażenie, rapowania bardziej na rzecz po prostu muzyki.
Tak.
I chwała ci za to, bo robisz to bardzo dobrze.
Miałeś mnie nie chwalić.
A chuj. Przyjdzie czas, jak wypuszczę <laughs> te wszystkie disy, które tam przygotowuję.
Czas rozliczeń.
<laughs> Ale to było...
Jak coś, to ci to zmiksuję.
Dobra. Na promce. <laughs> Po koleżeńsku. Ej, dobre by było, jakbyś to wysłał do miksu, a ty byś po złości mi jakoś tak strasznie chujowo to zmiksował.
Nie wiem, czy umiałbym.
Kurwa, myślę, żebyś dał radę. Wystarczyłoby, żeby wokalu nie było słychać praktycznie w ogóle.
Nie wiem, kurwa. No, jak EQ jakoś odjebać w drugą stronę.
I jeszcze byś do tego mi sybilanty podbił, żeby Wini przy mnie brzmiał, kurwa, jak speaker z TVN-u.
Złama się.
Mama mnie zabije. Coś bym zjął. Co się dzieje? Co się dzieje?
Jak tam?
Bowie! O!
A jaki jest twój ulubiony polski raper, albo jeden z ulubionych?
Louis Villain.
Dla chcącego nic trudnego.
Vito Bambino na pewno słuchasz, chociaż to nie jest raper.
No to kocham akurat. Całym sercem.
Nie.
No i Problem, o.
Okej.
Kurwa, kocham Problem.
No problem jest strasznie ciekawy. Ja w ogóle lubię wyobraźnię Oskara.
Mhm. Ja też. Bedoesa nawet lubię.
Ja też lubię Bedoesa.
Są w porządku. Także.
Fajną miał tą opowieści z Doliny Smok... Nie, czekaj, Rewolucja Romantyczna.
Mhm.
Mam fizyka i mega się jaram tą płytą.
Starego Kartkiego bardzo lubiłem. Aha! Uuu.
Au!
A perkusję bym się chciał nauczyć grać. Musi być kurwa satysfakcjonujące.
To jest trudny instrument.
No.
Podobno dosyć. Podobno najcięższa sztuka w zespołach rockowych to są perkusiści, którzy są wokalistami. No i...
No tak, bo tam też cały czas jesteś w ruchu, więc... Widzowie napierdala.
Ja lubię wieczory.
Lubię się schować na jakiś czas. Zajebiste!
No zajebiście.
A! Kurwa, teraz już mniej.
Słuchaj, no są plusy, są minusy.
Plus i minus to jedyne, co widzę.
Plus i minus to jedyne, co słyszę. Ostrzeżenie przed niebezpieczeństwem. I marihuanę! <laughs> A nie jakaś kurwa udzikanka. <laughs> Córka magika, kurwa. Ciekawe w czym, kurwa.
Chyba Magicala, kurwa.
Bardzo fajne, że stworzymy coś, co się fajnie wybiło, czyli to się ludziom podoba.
<laughs> Ej, muszę to zmontować z jakimś. Follow, follow.
And Ej, a tu jak na przykład się dziara trzy osoby, to tak drące mordy normalnie, jak ich boli, czy?
No. Bywa.
Bywa.
Ból, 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 ból.
O, ketchup! Ketchup!
A z ketchup?
Kurwa, jaki ketchup. Ketchupa lubię też.
A.
Najbardziej pudliszki.
Eee, kurwa, okej. Ja naprawdę myślałem, że o chuj ci chodzi, że jest jakiś raper ketchup. <laughs> Wiem, już teraz przypomniało mi się, o co chodzi.
Catchup. Też ma bardzo fajną płytę.
Kurwa, ludzie się tak o granice państw, kurwa, nie kłócą jak...
Jego kurwa winiary czy kielecki.
Dokładnie, no.
<laughs>
Anielski orszak.
Niech twą duszę Nie pamiętam, jaka była tam linia melodyczna, ale możemy zaśpiewać barkę.
O moją panie, a to ty na mnie spojrzałeś. Twoje usta dziś.
Ale nasze głosy ze sobą korelują, nie?
Dobra, lecimy jeszcze raz, przecież to...
A jak się miłośnicy Jana Pawła obrażą?
A czemu? Przecież ktoś śpiewa, ten się modli dwa razy, to my się już modlimy, no to nie robimy z tego beki.
Ej, czy ty też uważasz, że 100 lat jest w chujowej tonacji?
Nie wiem.
Ja uważam. Zawsze mi się to jakoś niewygodnie śpiewa, kurwa. Albo jak 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat. Niżej powiem.
No, dla mężczyzn byłoby to prostsze, zdecydowanie, to masz rację.
Trzeba lecieć w harmonii.
Czekaj, to ty byś zrobił dół, ja bym zrobił górę.
100 lat,
100 lat.
Ty miałeś zrobić górę.
A ja miałem zrobić górę, kurwa. Wiesz, ja tego najbardziej się skupiam na tym, że ci robię tatuaż.
To jest istotne.
Musisz mi to wybaczyć, mordeczko, że mam pewne priorytety, które są inne. Czy ja robię górę?
Mhm. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Teraz też blok ekipa sroga zajechała. Trzech nierozłącznych kumpli jak blok ekipie. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie. Nie ból.
Nie ból. Mordo, nie ból. Proszę, nie ból. Ale już prawie skończyliśmy.
Ja pierdolę, aż się obudziłem normalnie, oczy mi się otworzyły, kurwa. Mam te się oczy otworzyłem, jak mnie się zamknął.
Pomyślałem o tym samym.
No przegenialne to jest.
Spoko, no fajny jest też ten motyw. Wiesz, no.
Waco, widziałem jakiś wywiad z Wacem, jak mówił. Ja odkryłem jakąś harmoniczną, kurwa, coś tam u Sokoła.
Tak.
Miał jakąś taką odklejkę Waco swego czasu.
No, on jest taki chyba dość interesujący cały czas.
Trzeba mu to przyznać, że to jest interesujące, no.
Interesujący, ja pierdolę.
Wbijamy, bracie, pięć, a potem wbijam ci szpilę. Na końcu mam tusz, który da ci endorfinę.